Siemanko, tutaj yy, wędkarstwo Wordzio Torio Kuba. Chciałbym Wam pokazać sprzęt wędkarski mojego kolegi. Nie sprzęt wędkarski, tylko przynęty wędkarskie, które pożyczył mój kolega mi, żebym nagrał. A więc tak, mam tu pierwsze pudełko z blaszkami. Są tu nie tylko blaszki obrotowe, ale też wahadłówki. Widzimy, mamy tutaj blaszkę obrotową firmy Mikado. Jest to blaszka Mikado. Dalej mam tu wahadłówki. Mam tu wahadłówkę jego Algę jedynkę. Nie wiem, czy będzie widać. Alga jedynka. Taka. Inne wahadłówki i wobler, na, taki mały naklenia. Myśmy w górach łowili. Tu jest drugie pudełko z jego gumami. Tu mamy już gumy, gumy ponabijane na główki ćkowe. Taka tutaj guma żółto-czerwona. Tu jest guma Predatora. Predator trójkę nie będzie widać. Tutaj pisze Predator trójka. Taka fajna. Mój kolega już złowił jednego szczupaka na nią. Tutaj mamy jeszcze jakąś gumę Relaksa. Tak samo tu obok i tu dwie relaksy. Tu mamy małego Reaperka. Taki nieduży. No, mamy tu dużo twisterów, takich większych i mniejszych. Kolegi. Tu już też się zaplątało takie dosyć spore kopytko Relaksa. Mm, taki większy twister w porównaniu do tego. Są inne twistery. Tu mamy Lunatiki Dragona. Takie. I tu jest wiele innych, widzimy jego gumek. Twistery. Mamy tutaj ojeny, tu jest pół jaskółki jakaś rozerwana. Tutaj jeszcze jakieś malutkie bardzo kopyta z, z ogonkiem od twistera. I tutaj mam kijankę taką fajną. On ma takie małe. Fajne bardzo. Tutaj takie małe kopyto, taki bardziej, no kopyto, tak, z kopyto. I tu ma te swoje blachy. I to są właśnie przynęty mojego kolegi Janka. Więc na tyle tego odcinku. Cześć.